Pan mówi o takim aksamitnym totalitaryzmie, to może jeszcze nie jest totalitaryzm, ale dzieją się różne strasznie niepokojące rzeczy. To znaczy, że tak po cichutku nam się odbiera pewne możliwości wyboru, możliwości oglądu rzeczywistości, a więc odbiera nam się wolność. I że to oczywiście nie jest na szczęście, to nie jest to samo, co zamykanie do więzienia, bo jeżeli zamykają, to na krótko, i jeżeli... Ale się jednak za dużo tych niepokojących rzeczy dzieje. Istnieje coś takiego, co zabawnie, bo to akurat lewicowi francuscy, taki teoretyk stworzył pojęcie ukrytej przemocy, takiej symbolicznej przemocy, którą się narzuca ludziom. To się tłumaczy ludziom, że ich naturalne poglądy, ich intuicje są niewłaściwe, że nie powinni ich demonstrować, że nie powinni się obnosić ze swoimi takimi najbardziej oczywistymi tożsamościami. No na przykład, i to my znamy to w Polsce, no, takie traktowanie polskości jako obciachu, nieomal tak, no, tradycji jako obciachu, jako czegoś wstecznego, jako brzemienia, co nam przeszkadza. A więc takie represjonowanie takich najbardziej pozytywnych postaw wspólnoty, a narzucanie takich bardzo specyficznych, które destruują nam, prawda, to znaczy emancypuje od naszej kultury. Prawda? To trzeba strasznie na to uważać. A właśnie te media w ogromnej mierze to potrafią robić. Proszę zwrócić uwagę na taką historię, że na szczęście ten ruch Palikota okazał się falstartem politycznym, przegranym. Ale proszę zwrócić uwagę na tych celebrytów, iluż on zgromadził ich. Jak ten salon go aprobował, zachwycał się nim. To pokazuje rozziew. No oczywiście. I to pokazuje rozziew. Rozziew pomiędzy tym naszym salonem, a tym umownym salonem. Bo ten salon to wcale nie są, to są elity w sensie opisowym, znaczy, że one dominują w tym kraju, ale to wcale nie znaczy, że są najmądrzejsi ludzie. Bardzo charakterystyczne jest, jak często ci ludzie operują, to właśnie jest znamienne, takim irracjonalnym przekazem. Operują właśnie, o, to chyba to dla nas, nie wiem, czy to jest, jeżeli to nawet nieukryte byłoby, ale nie, pojechało chyba gdzieś dalej. Otóż, jeśli chodzi o to, że nas się na przykład mobilizuje, proszę zwrócić uwagę, to mobilizowanie przeciwko czwartej RP, przeciwko moherom, przecież tam ziarna racjonalnej debaty nie ma, ziarna zastanowienia się, ziarna argumentacji. I trzeba uważać właśnie na tych, którzy nie argumentują, tylko mówią, ci są brzydcy, ci są po prostu, ci są kryptofaszyści, ci są tacy, trzeba uważać. No.
Dlaczego?
Do końca. No.
Tak. Nie ma tak łatwo. Nie, te serio mówiąc, oczywiście będziemy się zbliżać do końca. Jeszcze w takim razie dwa pytania. Ostatnie, jeśli ktoś ma coś ważnego, krótko. Tylko że może oddajmy.
Turowski przygotowywał to wyjazd prezydenta takim samolotem. Pan nie powie.
No dlatego, że nikt nie dokonał przyzwoitej lustracji, że ludzie, którzy mieli taką przeszłość, pełnią istotne funkcje i że oni ciągle pełnią w MSZ-cie. Na przykład jest bardzo wielu takich ludzi, którzy byli agentami i można domniemywać nie tylko agentami SB, ale agentami również tego, kto był mocodawcą SB, również w wymiarze międzynarodowym.
Już chyba trochę zahaczyliśmy o ten temat, ale chciałam się spytać, porównując realia trzeciej RP i realia PRL-u, możemy zauważyć pewne analogie, jak mi się wydaje również w języku, którym te systemy opisują rzeczywistość. No i chciałam się spytać, czy z punktu widzenia językoznawcy można nazwać to, co dzisiaj widzimy w dyskursie politycznym i języku mediów, głównych mediów mainstreamowych trzeciej RP, czy możemy to nazwać nowomową?
Ale oczywiście, że możemy nazwać. To jest cały czas, mamy w ogóle w Europie nową mowę, ale tu w Polsce mamy w stopniu stężonym tą nową mowę, prawda? I można opisywać. Właśnie ja tylko zacząłem mówić o tym irracjonalnym przekazie. To chodzi o to, że poprzez nazywanie się stygmatyzuje, piętnuje. Prawda? Mówi się, to jest wsteczne, to jest nieeuropejskie, a to jest postępowe. I teraz no za bardzo, co to znaczy? Co to znaczy postępowe? A dlaczego coś, i co to znaczy europejskie, kiedy Europa się różni bardzo? No i jeżeli zaczynamy dociekać, to zaczyna się coś innego. Ale przyjmuje się już pewne rzeczy i chodzi o to, żeby wbić w głowę pewne pojęcia kliszy ludziom. I niestety to się czasami udaje. Ja tylko myślę, że to jest zabieg czasowy. To widziałem również w PRL-u, ale oczywiście w PRL-u był społeczeństwo, naród był dużo bardziej zbuntowany, dużo szczelniejsza była ta pokrywa, dużo cenzura, no była tak twarda taka cenzura. Ale chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Znaczy się często mówi, że w Polsce nie ma cenzury. To chciałem powiedzieć, że w czasach komunizmu Polska była jednym z niewielu krajów komunistycznych, gdzie była cenzura. W większości nie było cenzury. Nie było cenzury. Po prostu wiadomo było, kto redagował pismo i kto zajmował stanowiska i oni tego pilnowali w sposób absolutnie wystarczająco szczelny, żeby potrzebna była dodatkowa instytucja nad nimi. To nie było no jakby coś tam puścili, no bo oczywiście dla nich się źle skończyło. No ale więc to mówię, że taka ta podskórna cenzura, no przecież jest cały czas obecna, można by opowiadać, ja już mówiłem o rzeczach, które nie trafiają do obiegu publicznego, które nie znajdują się, a jakieś zupełnie wyssane z palca historie, jak to ostatnio na temat naszego prokuratora, <laughs> wiesz, które Gazeta Wyborcza wypuściła i potem powtarzały wszystkie media oparte wyłącznie na jakichś anonimowych źródłach. Jak ta cała seria opowieści, proszę zwrócić uwagę, no cały czas Gazeta Wyborcza operowała takimi, Gazeta Wyborcza, TVN również jej towarzyszył opowieściami o tym, jak to Lech Kaczyński właściwie doprowadził, zmusił pilotów do lądowania, albo bezpośrednio, albo za pośrednictwem generała Błasika. I jak się okazywało, że takie słowa tam nie padły, to zaraz się pojawiło coś innego, znowu oparte o anonimowych informatorów. I więc to pokazuje, co więcej, przecież za takie rzeczy media powinny ponieść konsekwencje. Ludzie powinni powiedzieć, no to nie powinniśmy dawać się oszukiwać. A oni się przyzwyczaili do tego. Więc to niestety jest niepokojące, ale mówię jeszcze raz, ja nie jestem pesymistą.
Monika Olejnik pytana o to, jakie ma poglądy, odpowiedziała, że normalne europejskie. A na ile jest możliwe walka z tą nową mową? Czy to trzeba tworzyć własne słowa opisujące rzeczywistość? Jak z tą nową mową wobec tego walczyć, tak?
No, zdrowy rozsądek, proszę Państwa, zdrowy rozsądek. Nie dać się steroryzować takim obiegowym sądom i chichotowi takiemu obiegowemu. Bardzo ładnie, wiecie Państwo, jest na przykład Polityka, jest taki tygodnik Polityka. Otóż na ostatniej stronie tej Polityki jest coś tam się nazywa, ta rubryka jakieś obyczaje, coś tam, nie pamiętam jak on się nazywa. I on polega na tym, że się tam cytuje bez komentarza rzeczy jakieś wyjątkowo śmieszne. Otóż tam pojawiają się, o słyszą Państwo, ktoś jest się rozbawiony, czyta widocznie Politykę. Otóż tam się pojawiają wypowiedzi rzeczowe, rozsądne, ale ci autorzy rubryki uczą swoich czytelników, z czego należy się śmiać. Jakie poglądy powinny być właśnie takie niewłaściwe, obśmiewanie, a więc jakich zaczniemy się wstydzić wygłaszać, jakim zaczniemy się wstydzić mieć. No i podstawowa właśnie walka z tą nową mową, z tym polega na tym, żeby odwołać się do racjonalności. Zapytać się, no przepraszam bardzo, dlaczego? Jakie są argumenty? Jeżeli słyszę poglądy europejskie, to powiem tak. Ja przypuszczam, że Europę znam lepiej niż Monika Olejnik i tak widziałem, że tam się różnią poglądy. Ludzie się różnią poglądami. Ba, różnią się w jednym kraju, ale kraje się między sobą różnią. Irlandczycy nie są tacy sami jak Grecy, a Finowie jak Hiszpanie. I dawniej były, wiecie Państwo, takie zagłuszające na wolną Europę takie specjalne maszyny, więc tutaj widocznie być może też wraca się do takich różnych modeli, no takie to próbne w tej chwili mamy. Otóż, a to takie żarciki niewinne. Otóż mówię jeszcze raz, przede wszystkim zdrowy rozsądek nie da się sprowadzić do obozu jakiegoś. Mówić, że bo to jest cudowne, na przykład taki argument, że czegoś się nie bierze pod uwagę, bo to jest pisowskie. A właściwie no, a potem to, czego się nie chce wziąć pod uwagę, to się przybija tym stempel pisowskim. Mówimy, no przepraszam bardzo, nie ma znaczenia. Geneza, zastanówmy się, jeżeli jest jakiś argument, to proszę odpowiedzieć na ten argument, a nie odpowiadać, że to ktoś niewłaściwy ten argument wysunął.
Ostatnio Stefan Bratkowski Piaseckiego Konrada uznał jako obrońcę PiSu, więc to jakby każdy może się znaleźć.
Zaraza się rozszerza.
Szanowni Państwo, pogoda nas tutaj stąd nie wypędziła i dobrze. Aż dobrze, to jeszcze ostatnie pytanie, ale już kończymy.
Ja chciałam zapytać, czy pan ma jakiś pogląd na temat ten, że mianowicie ja odnoszę wrażenie, że establishment czy reżim, powiedzmy szczerze, wydaje się dość spokojny jak na tą sytuację przedwyborczą i tak jak gdyby byli pewni swego. Zastanawiam się, na ile ma to umocowanie właśnie w kręgach europejskich, w jakimś no, poczuciu pewności, że dostaną wsparcie jakiegoś rodzaju polityczne. No, nie chcę wymówić NWO, ale...
Tylko przekażę panu mikrofon i wtedy zakończę.
Ja mam takie krótkie pytanie. Nie wiem, pan Urbański był po panu prezesem telewizji. Dlaczego prawicowy prezes zatrudniał na przykład Tomasza Lisa, ex-dziennikarza, pseudodziennikarza?
Dziękuję bardzo. Teraz może zacznę od tego, no ja mogę zadać pytanie, dlaczego, ja nie wiem teraz, dlaczego ja przestałem być prezesem, a na moim miejscu pojawił się Andrzej Urbański, więc nie będę już zajmował się tym, co mój następca robił. Natomiast jeśli chodzi o to, czy Europa, no jasne, że Europa sprzyja obecnie rządzącym, choćby dlatego, że oni są strasznie spolegliwi wobec nich. No to poklepywanie ramion są rzeczywiście, cieszą się, no bo jeżeli nie sprawiamy kłopotu, a więc nie zabiegamy zbyt intensywnie o swój interes, który nie zawsze jest zgodny z interesami naszych sąsiadów albo innych lokalnych mocarstw, no to z ich perspektywy najlepiej. Natomiast oni mogą wsparcie różnego typu robić, mogą właśnie mówić, że z europejskiej perspektywy, dać nagrodę Karola Wielkiego, różne takie rzeczy, ale nie oni wygrają wybory. Jeżeli obecna władza jest spokojna, to dlatego, że sondaże im, i to sondaże, które są, znaczy być może one oczywiście on nie do końca są wiarygodne, ale przy takim dużym rozpięciu to jeszcze ciągle realnie dają im przewagę. Więc ja myślę, że no, Europa była bardzo przeciwko Orbanowi i jest ciągle, no ale wygrał. Więc pokazuje jeszcze raz, że to jednak nie Europa za nas te wybory będzie rozstrzygać, tylko my sami.
I dużo zależy od nas.
Ja jeszcze bez mikrofonu mogę? Panie redaktorze, co mają na myśli nasi wielcy rządzący, mówiąc, że należy modernizować nasze społeczeństwo?
Co oznacza apel o modernizowanie naszego społeczeństwa?
No właśnie, to jest, że tak, jeżeli mówimy o modernizacji infrastruktury, to ja to rozumiem, mają być lepsze drogi, to tym bym się rzeczywiście chciał, żebyśmy się zajęli. Natomiast co to znaczy modernizować społeczeństwo, to rzeczywiście to jest takie wątpliwe dosyć pytanie, to znaczy, że czynić je innym zasadniczo niż jest. No to takich inżynierów społecznych to ja bym trzymał daleka od nas, bo byśmy się już za dużo takich praktyk mieli. W związku z tym my nie jesteśmy gliną, żeby z nas lepić, co komuś się podoba i w związku z tym proponujemy, żeby na początku tam modernizowali szczury na przykład, zgodnie ze starym dobrym dowcipem, żeby te ustroje na początku wypróbować na innych zwierzątkach. Więc w tym sensie. Natomiast pani jeszcze pytała mnie o Kaliszu. No to jest przykład jak się takiej potwornej jednostronności, jak się kiepską politykę traktuje jako jaki raport, prawda? Jak się traktuje, zresztą bardzo sensownie napisał pewien bloger chinaski chyba się nazywa ten jako bloger, że jakoś dziwne podwójne miary się stosuje, że w wypadku jeżeli chodzi o Barbarę Blidę, to fakt, że prokuratura wysilając się niepomiernie nic nie znalazła, to okazało się, że to nie ma znaczenia. Ale jakby przeczytać dokładnie raport Kalisza, to by wynikało z tego, że ta atmosfera zabiła Barbarę Blidę. No, ja się dowodzę, że ona sama się zabiła, ale to już mniejsza o to w tej chwili, no zabiła się, to jest inna sprawa. Natomiast mieliśmy do czynienia, no, i to jest bardzo charakterystyczne, natomiast mieliśmy do czynienia rzeczywiście ze zbrodnią polityczną, zabójstwem działacza PiSu, dlatego że był działaczem PiSu. No, można przyjąć, że to wariat go zabił, to prawda, i poranił drugiego, no ale on to zrobił w jakiejś określonej atmosferze. Można przyjąć, że zabójca Narutowicza też nie był do końca sprawny intelektualny. No w każdym razie to właśnie ta atmosfera szczucia doprowadziła jednak do tego, więc tu by warto to wziąć pod uwagę. Oczywiście to nie jest przedmiot badania prokuratora, tylko pokazania, w jakich warunkach żyjemy, w tych niepokojących. Ja bym chciał Państwu bardzo podziękować, nas już deszcz rzeczywiście pogania. Bardzo mi miło było. Dziękuję Państwu, że Państwo chcieli pomimo deszczu tyle siedzieć. Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję. No ale trzeba, tak, ale trzeba się również wycofać przed deszczem, żeby się samemu nie trzeba było leczyć. Więc ja Państwu bardzo dziękuję. Dziękuję panu <laughs> bardzo.